A w kategorii M pięć na miejscu szóstym Mariusz Skowron, na piątym Jarosław Lubelski, na czwartym Andrzej Karmowski, na trzecim Przemysław Grajzer, na drugim Andrzej Mularczyk, na pierwszym Armand Surwiło.
Przestań wreszcie w kącie stać i zmartwienia zostaw gdzieś. Popatrz, jak cały świat bez ustatku zmienia się. Masz za sobą czasu szmat, różnych przeżyć cały
Pierwsza szóstka w kategorii M pięć po czterech etapach tegorocznego Bike Adventure w Szklarskiej Porębie.
Lecz dziś, uwierz mi, możesz już
I mamy również kategorię M sześć. Uwaga, na miejscu piątym w kategorii M sześć Ryszard Biniek. Na miejscu czwartym Karol Rudzki, na trzecim Zbigniew Zaporowski, na drugim Jerzy Neumann, na pierwszym Janusz Seweryn. I to jest kategoria sześćdziesiąt.
Super wyglądałeś.
Ładnie.